Halo, halo, halo. Serwus, dzieciaki. Dzisiaj pogadamy sobie o internecie, o starym internecie, bo nowy internet wielu może powiedzieć, że zepsuł się, albo przynajmniej ten mainstreamowy internet trochę się zmienił. Być może internet, wchodząc w mainstream, musiał się do tego głównego nurtu dostosować. To nie jest może do końca temat na dziś, natomiast ja nieraz wspominałem internet stary. Internet z czasów mojego dzieciństwa, kiedy on nie był jeszcze tak szeroko znany, nie sięgał tak naprawdę do kieszeni praktycznie każdego obywatela i przez to miał swój specyficzny vibe, specyficzny styl i nie mówię tylko o stylu wizualnym, ale ogólnie o takim wrażeniu społecznościowym. I ten kanał jest dosyć mocno retro, opowiadam tu o retro rzeczach i ostatnio wrócił temat pewnego ciekawego projektu. Wrócił on podczas mojego streama. I jeżeli was nie ma jeszcze na streamach, to naprawdę serdecznie zapraszam. Kick.com/chudydredd, streamujemy na Kicku, troszeczkę też na YouTubie, natomiast ja was zapraszam na Kicka, tam fajnie ta społeczność się buduje i zachęcam do wpadania na strumyki, bo naprawdę klimat jest przedni. I zrobiłem sobie streama z tego mojego laptopa, o którym wspominałem nieraz, nawet nagrywaliśmy vloga, jak instalowałem na nim Windowsa XP. To jest mój retro laptop i czasami robię z niego streamy. Podłączam go sobie do Grabera i siedzimy na Windowsie, robimy jakieś różne ciekawe rzeczy, instalujemy jakieś kursory i różne dodatki, zmieniamy tapety, gramy w dziwne gry. I stream, który zrobiłem akurat wczoraj, jak to nagrywam, był streamem z przeglądania protowebu, czyli protoweb to jest taki projekt, który odtwarza internet z lat 90. i 2000 i jakby robi to w taki sposób, że jeżeli macie jakiś stary komputer, niekoniecznie stary, ale generalnie pod stare komputery działa to świetnie, możecie zainstalować albo dedykowaną przeglądarkę, albo na przeglądarce, której używacie, po prostu wpisać odpowiedni adres proxy w ustawieniach i w ten sposób sprawić, że nagle ta sieć i ten cały wasz internet i strony, na które będziecie wchodzić, będą inne niż były do tej pory. I to ma różne swoje aspekty, różne swoje wdzięki. I chciałem z wami o tym porozmawiać, bo klimat jest naprawdę mocny i korzystałem z tego projektu chociażby, kiedy nagrywałem mój challenge, gdzie przez cały tydzień nie używałem współczesnego internetu, współczesnej technologii, jakby wróciłem życiowo, technologicznie do lat 2000. Jest o tym cały film u mnie na kanale. Zrobiłem sobie taki detoks dopaminowy i wtedy właśnie miałem dostęp do tego protowebu. I protoweb można powiedzieć, że to jest zbiór stron, tak jak internet, tylko że zbiór troszeczkę alternatywnych stron i cały taki hub główny, który daje nam możliwość eksplorowania tych stron, daje nam możliwość przeglądania tego wszystkiego, co tam jest. I te strony dzielą się na kilka typów, bo na pierwszy ogień powiemy o takim, powiedzmy, najbardziej standardowym elemencie, którego się możecie spodziewać, czyli o takich standardowych, zarchiwizowanych stronach z Web Archive i tak dalej. Na pewno bawiliście się Wayback Machine, gdzie możecie skakać po zarchiwizowanych starych stronach internetowych różnych marek i nie tylko, i przeglądać różne stare wersje stron, które być może już teraz nawet nie istnieją. To jest dosyć znana rzecz i protoweb jakby bierze bardzo dużo znanych stron właśnie stamtąd. Często dostosowuje je też i odtwarza rzeczy, które nie działały i wrzuca po prostu do siebie. Także jeżeli wejdziecie na różne adresy typu, nie wiem, pokemon.com, to traficie nie na aktualną stronę Pokémon na swojej przeglądarce, a wejdziecie na stronę z roku 99 czy 2000. I właśnie przeglądaliśmy sobie te stare archiwalne strony, które mają mega, mega klimacik. Były tam na przykład strony Bionicli, były strony Segi, różnych marek gier wideo, były strony Valve'a, Counter-Strike'a, Steama. No i generalnie najróżniejsze inne strony www, które można sobie po prostu poprzeglądać i powczuwać się, jakby lata były dawne. Ale takie zarchiwizowane strony, można powiedzieć, to nie jest coś, co dziwi czy zaskakuje w dzisiejszych czasach takich, powiedzmy, w miarę ogarniętych retro użytkowników internetu, którzy gdzieś tej nostalgii szukają. To, co uważam, że jest fajne w tym protowebie i co jest taką najfajniejszym elementem, to fakt, że są tam też strony, które są aktualne. To znaczy można znaleźć tam strony z newsami, z aktualnymi newsami, tylko podane w starym stylu. Jest też jakby całe proxy do Wikipedii, gdzie wchodząc na Wikipedię dostajemy świeże artykuły. Sprawdzaliśmy raperów i na początku myślałem, że to będzie taka kopia Wikipedii z lat 90., ale nie, bo wyszukaliśmy Chief Keefa <laughs> i Chief Keef też był na takiej proto-Wikipedii. Po prostu layout tej całej strony jest na maksa retro i działało to bez problemu na starym, starym laptopie z Windowsem XP, więc można sobie na takich starych komputerach dzięki takiemu internetowi mieć chociażby dostęp do Wikipedii. Ale co wydaje mi się było najfajniejszym miejscem i gdzie spędziliśmy najwięcej czasu, to taki alternatywny YouTube z dawnych lat. Nie jest to faktycznie klon YouTube'a czy jakieś archiwum YouTube'a, ale bardzo starego YouTube'a przypomina. Jest to WarpStream. I wydaje mi się, że na WarpStream można wejść nie tylko korzystając z protowebu, ale WarpStream jest dosyć dużym elementem tego protowebu, bo są tam, jest to po prostu taki właśnie serwis, gdzie można uploadować swoje filmy i użytkownicy wrzucają tam swoje filmy stare, w starym stylu, takie właśnie naśladujące stary internet, no i znajdziemy tam czy jakieś filmiki deskorolkowe, patrzyliśmy, filmiki z gier, na przykład GTA San Andreas, czy jakiegoś oldschoolowego Minecrafta, było tego naprawdę w opór. I działało to właśnie tak naprawdę natywnie, jakbyśmy korzystali nie z jakiegoś właśnie dziurawego archiwum Wayback Machine, a bardziej jakby to był faktycznie funkcjonujący internet. O, przepraszam, już wyciszam. No i też częścią protowebu są jakieś strony związane z retro, ale z aktualnymi rzeczami. To znaczy na przykład moglibyśmy znaleźć tam stronę dosyć świeżego projektu, bo sprzed kilku ostatnich miesięcy, czyli GTA 3 sportowanego na Dreamcasta. To znaczy, nie wiem, czy wiecie, ale wyciekł kod źródłowy GTA 3 i za pomocą tej wstecznej inżynierii i tak dalej sportowano całe GTA 3, całą grę na konsolę z tamtej epoki, na którą ta gra nigdy nie wyszła, czyli właśnie GTA 3 powstało na Dreamcasta i można sobie przejść całe GTA 3 na Dreamcastie. Co więcej, właśnie na Protowebie możemy też znaleźć stronę jakby z tamtych lat, która opowiada o tym całkiem świeżym projekcie, co jest mega spoko. No i trzecim elementem tego całego protowebu, o którym chcę wam powiedzieć i z którego gdzieś tam korzystaliśmy, to są jakby bazy FTP z różnym abandonware, czy shareware, czy z jakimiś starymi plikami, czy programami. Nie jest to może jakieś genialne źródło i niesamowite, ale można troszeczkę w taki niezobowiązujący sposób sobie te wszystkie foldery i katalogi ze starymi grami, starymi programami, starymi jakimiś filmikami przeglądać i robiąc to znajdywać ciekawe rzeczy. No ja na przykład pościągałem Quake'a dwójkę czy Dooma, który mi nie zadziałał z jakiegoś powodu, nie wgłębiałem się w to, ale też surfując sobie po tym protowebie znaleźliśmy paczkę kursorów z Soniciem, którą wgraliśmy sobie na naszego retro laptopa i która będzie nam towarzyszyć podczas retro streamów na kick.com/chudydredd. Także mamy teraz na naszym retro komputerze, z którego streamujemy, kursor Sonika. Także podsumowując, wydaje mi się, że to jest świetny społecznościowy projekt, który pozwala przede wszystkim troszeczkę rozszerzyć te nasze retro sprzęty o funkcjonalności, których no Brakuje, no bo jednak komputery stare były fajne, są fajne, ale jednak dopełnienie to takim internetem z dawnych lat dodaje jeszcze głębi do tego całego retro doświadczenia, więc jeżeli macie jakieś stare komputery, to możecie wyposażyć w bardzo prosty sposób, po prostu edytując proxy, zalinkuję wam gdzieś w opisie jakiś poradnik, jak to zrobić, czy ściągnąć po prostu dedykowaną przeglądarkę, która też jest retro i działa, i możecie sobie posurfować wręcz w doświadczeniu natywnym po oldschoolowym internecie. Jest to dużo fajniejsze niż po prostu Wayback Machine, taki Internet Archive. Przede wszystkim jest do jakiegoś tam małego stopnia, ale funkcjonalne dzięki takiemu Warp Streamowi, gdzie można pooglądać sobie filmiki wideo, czy dzięki Wikipedii działającej, nie? Są też wyszukiwarki, stary Google, można sobie gdzieś tam wklepywać rzeczy w tych starych wyszukiwarkach, więc to wszystko tam jest. Jak chcecie zobaczyć sobie zapis tego streama, gdzie sobie tego protoweba surfowaliśmy, to wbijajcie na kanał szoterski, bo ja pewnie na dniach tam wrzucę taki cały zapis właśnie z tego retro streama, z przeglądania starego internetu. Kanał nazywa się Chudy Dredd w Strumyku, na pewno gdzieś w opisie go będziecie mieli. Tam wrzucam szoty ze streamów i też pewnie shot z tego retro strumyka się znajdzie, więc będziecie mogli nadrobić, jak was nie było. Także liczę, że protoweb będzie się rozwijał. Być może warto zainteresować się i stworzyć jakiś polski oddział na Protowebie, polską społeczność, która będzie dodawała polskojęzyczne strony, być może jakby maintainowane na bieżąco. Może i ja się zainteresuję i dodam do Protowebu jakąś swoją stronę, jeszcze nad tym nie myślałem, ale na przykład takie Kaptur Network mogłoby się tam znaleźć. Także odmeldowuję się, tyle ode mnie, śledźcie w ogóle rzeczy, bo niedługo będzie nowa muzyka, będą nowe projekty, cały czas są streamy i ta aktywność, mimo że vlogi są może nie co tydzień, trochę rzadziej, to cały czas te rzeczy się dzieją. Dziękuję wam, że jesteście, dziękuję wspierającym, dziękuję wszystkim widzom za wsparcie i widzimy się gdzieś na łączach. Serwus.